Bogata oferta kierunków kształcenia, nowoczesne, dobrze wyposażone pracownie, świetnie przygotowana kadra pedagogiczna czy współpraca ze służbami mundurowymi i przedsiębiorcami. To tylko część atutów, jakimi może poszczycić się Zespół Szkół Budowlanych w Braniewie. Placówka od wielu lat pozyskuje fundusze europejskie, dzięki którym uczniowie mają możliwość odbycia praktyk zawodowych poza granicami kraju. Obecnie dobiega końca projekt skierowany do młodzieży z klas technikalnych o profilu spedytur, w ramach którego w październiku ubiegłego roku dwudziestu uczniów pod opieką nauczycieli wyjechało do Portugalii, gdzie odbyli staże zawodowe.
To już drugi projekt dla technika spedytora. No, piszę to osobiście z panem dyrektorem Lisem, dlatego że jestem nauczycielem przedmiotów zawodowych spedycyjnych. Znaleźliśmy w tym, w zasadzie nie w tym roku, jak pisaliśmy projekt nowego partnera, ponieważ chcieliśmy też uatrakcyjnić młodzieży wyjazd, żeby, żeby oprócz tego, że poznają ciekawe firmy spedycyjne, no to jeszcze mieli też piękne widoki i mogli dużo zobaczyć. Byliśmy wcześniej w Niemczech, wobec tego poleciliśmy teraz dalej do Portugalii.
Projekt dla uczniów Technikum Spedycji był chyba najciekawszym z projektów, bo na miesiąc czasu wyjechali nasi uczniowie, dwudziestu uczniów, do Portugalii, czyli raz, że bardzo egzotyczny, ciekawy kraj, do którego wyjazd jest dość kosztowny, więc myślę, że żaden z uczniów tak indywidualnie sobie na wyjazd miesięczny raczej by nie pozwolił. No a oni nie dość na tym, że odbyli tam praktyki zawodowe w, w takich wiodących portugalskich firmach, gdzie poznali powiedzmy sobie jakieś tam tajniki tego, tych technik spedycyjnych, wysyłki, przygotowania towarów, nie tylko w kraju, ale i za granicą, bo nam się tam dowiedzieli na przykład, że część towaru przygotowują niektóre firmy także do Polski dla naszej Biedronki. E, więc atrakcja, mówię, dodatkowa bycia uczniem tej naszej szkoły to także możliwość wyjazdów zagranicznych.
Przed wyjazdem uczniowie przeszli proces przygotowania do mobilności, uczestnicząc w zajęciach językowych oraz spotkaniach z pedagogiem.
Mieliśmy trzydzieści godzin języka angielskiego dodatkowego i każdy mu, znaczy no każde zajęcia były obowiązkowe. E, Mieliśmy też e,
Zajęcia z geografii, żeby poznać kulturę portugalską. Tam ich ten język i ich mm, zwyczaje, tak
Zwyczaje?
no wszystko, co tam można się dowiedzieć o Portugalii, żebyśmy tak lepiej wszystko wiedzieli.
dokładnie.
Uczniowie porozumiewali się tam w języku angielskim, wobec tego przydały się bardzo zajęcia przygotowawcze, gdyż uczyli się też jeszcze dodatkowo języka komunikacyjnego.
Młodzież trafiła do portugalskich firm z branży logistycznej i transportowo-spedycyjnej.
Przez cztery tygodnie stażyści poznawali tajniki swoich przyszłych zawodów.
Były to firmy jedne z największych, też prestiżowych w Portugalii, które wysyłają swoje towary nie tylko do Portugalii, ale również na terenie Unii Europejskiej albo i też również i na terenie całego świata. Były to też takie firmy, które nie produkują nawet na samą Portugalię, tylko też tylko na, na rynek Unii Europejskiej. Tam również mieli możliwość poznania programów spedycyjnych, z tym, że no były to programy w języku portugalskim, wobec tego tylko orientacyjnie, jak wygląda cała logistyka. Przygotowali też dla nas taką prezentację później, która była przez nas oceniana na miejscu, o swoich firmach szczegółowo, żebyśmy wiedzieli, jak dużo się nauczyli i czy jeszcze więcej potrzeba monitoringów. Z drugim opiekunem, z panem doktorem Lisem, cały czas kontrolowaliśmy to, nadzorowaliśmy, jeździliśmy do firm, wobec tego na bieżąco wiedzieliśmy, jak nasi uczniowie tam funkcjonują. Bardzo byliśmy dumni z tego, że przed nami na przykład byli inni praktykanci, którzy nie bardzo się spisali i nawet te firmy nie bardzo chciały już praktykantów, ale zgodziły się ponownie wziąć naszych uczniów i były zachwycone. To było dla nas dumą, że nasi uczniowie, no, żadna grupa nie przysporzyła nam większych problemów, wszyscy świetnie się spisali na praktykach.
Byliśmy cztery tygodnie i byliśmy podzieleni na grupy i każdy z nas był w oddzielnych firmach. Poznaliśmy specyfikę firm, które zajmowały się transportem i produkcją towarów. Eksportuj- eksportowali je na pewno na całą Portugalię, jak i na rynek europejski.
My aktualnie z moimi czterema kolegami byliśmy w firmie Huvitex. Firma ogólnie zajmowała się tekstyliami. Można było się dowiedzieć, czym się firma dokładniej zajmuje. Ogólny transport. Nauczyliśmy się zagadnień związanych z pakowaniem tych różnych produktów, skąd one przychodzą, jak jest zorganizowana logistyka w tej firmie. Firma ogólnie jest już na rynku ponad dwadzieścia pięć lat. Znajduje się w pobliżu miejscowości Esposende. Jest to niewielka miejscowość, aczkolwiek bardzo ładna i malownicza.
Mieliśmy pieniądze na własne wydatki, nam rozdzielała właśnie nasza pani. Tak po pięćdziesiąt euro na tydzień starczało. <laughs> Wyżywieniem się nie musieliśmy martwić, bo mieliśmy wyżywienie na miejscu.
W pracy równie mieliśmy, w pracy też mieliśmy zapewniony lunch.
Śniadania robione. Śniadanie. Tak, śniadania, śniadania były robione na miejscu.
Tak.
I na kolację chodziliśmy do restauracji.
Ja osobiście odbywałem wraz z moją koleżanką praktyki w firmie Hyperalimenter, która, który jest to dystrybutor słodyczy, który wprowadzał, no po całym świecie sprowadza wszystkie te Słodycze i kiedyś współpracował nawet z polskim, z polską firmą, czyli z Wedlem. Dużo nam pomagali, na przykład menedżer nasz mówił, mówił nam, pomagał, w okazji, przy okazji uczyliśmy portugalskiego. Wcześniej mieliśmy nauki portugalskiego u nas, w hotelu w naszym, tutaj w szkole też mieliśmy i w, tam w pracy naszej tej na praktykach też nam pomagali ogólnie z portugalskim, jeżeli czegoś nie rozumieliśmy czy coś, to nam po angielsku tam tłumaczyli i w ogóle. No i było dobrze.
W firmie Gubek. Zajmowałyśmy się tam przygotowywaniem transportu do y, wysyłki tam właśnie w tych krajach między do Francji, do
I to właśnie firma z odzieżą jest i właśnie zawsze pakowałyśmy ciuchy. Tak.
Przyjemnie było, fajnie, taka lekka praca.
Ja odbyłem y, praktyki wraz z moim kolegą w firmie A C C. Firma zajmowała się y, rozsyłaniem towarów po wielu krajach, a ich największym partnerem była Hiszpania. W tej firmie zajmowałem się przede wszystkim oznakowywaniem ładunków, ale też segregacją dokumentów i wnoszeniem towaru na sklep.
W wolnych chwilach uczniowie doskonalili język angielski, poznawali kulturę i zwiedzali ciekawe miejsca.
Mieliśmy czas wolny. Nasz motel, w którym byliśmy, był obok centrum turystycznego. Tam mogliśmy na przykład sobie wypożyczać rowery, za darmo sobie jeździć gdzieś. Mieszkaliśmy nad samym Oceanem Atlantyckim, więc też mieliśmy bardzo łatwy dostęp do niego. Bardzo dużo wycieczek też mieliśmy, między innymi do Fatimy, czy byliśmy w najstarszym mieście w Portugalii, w Guimarães. Byliśmy tam w Barcelos, w Porto. Mieliśmy jakieś atrakcje, na przykład rejs statkiem mieliśmy w Porto tam po rzece. Mieliśmy wyprawy, na przykład wycieczki do, do Lizbony. Tam mieliśmy bardzo dużo zwiedzania, mogliśmy ciekawych rzeczy się dowiedzieć o kulturze czy historii Portugalii.
Na początku kwietnia odbyło się uroczyste podsumowanie projektu, w trakcie którego uczniowie otrzymali certyfikaty Europass, będące potwierdzeniem zdobycia kwalifikacji i doświadczenia zawodowego.
Jest to niezwykle istotne dla rynku pracy i edukacji, dla przyszłości młodych ludzi narzędzie, które pokazuje nie tylko, że oni byli za granicą, ale kto ich wysłał, kto ich przyjął, co oni tam dokładnie w szczegółach robili. Lista wykonywanych czynności oraz listy nabytych kompetencji oraz umiejętności, które oni tam faktycznie wykonywali, z podziałem na zawodowe, językowe, komputerowe, miękkie i inne. I jest to kapitalna przepustka do przyszłości.
Projekt Ekspedycja Spedytorów Środkami Transportu do Wiedzy jest szóstym projektem mobilności zrealizowanym przez Zespół Szkół Budowlanych w Braniewie. Od dwa tysiące trzynastego roku stu dwudziestu uczniów odbyło zagraniczne praktyki, uzyskując międzynarodowy certyfikat Europass.
Doświadczenie prowadzących projektów jest bardzo, jedno, bym powiedział tutaj z wiodących, bardzo unikalne, dlatego że po pierwsze jest sześć projektów, po drugie jest stu dwudziestu uczniów i mogę powiedzieć, że jak na niewielką miejscowość i bym powiedział tutaj z dala od dużych metropolii, to jest bardzo, bardzo dobry wynik.
Przynajmniej połowa Młodzieży kształcącej się w, na kierunkach technicznych ma szansę na zdobycie uprawnień tych zawodowych związanych z mobilnością europejską Europass. Natomiast my od wielu lat również z sukcesami realizujemy inne programy ze wsparciem unijnym i tak młodzież tutaj aktualnie ucząca się zdobywała prawo jazdy, zdobywała y, uprawnienia na wózki widłowe, na koparki, y, na grafikę komputerową, w zależności od specjalności, którą realizują, plus y, obsługę dronów, czyli już nowoczesne zupełnie sprawy i to wszystko ze wsparciem pieniędzy unijnych, więc jeżeli tylko ktoś chce coś jeszcze dodatkowego zdobyć, to w tej szkole naprawdę może i naprawdę może być wyposażony nie tylko w to, co oferuje Ministerstwo Edukacji w ramach standardu programu nauczania, ale jest to zwielokrotnione dodatkowymi innymi umiejętnościami. Zapraszamy wszystkich chętnych i ambitnych.